<laughs> No co, wszyscy tak na mnie gadają.
Co czarownica? Nie no, zaczęło się od tego, że raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
No, czarownica.
Próba mikrofonu. Zobaczymy, jak to się nagrało. Siema Kinga.
Dobry wieczór.
Cieszę się bardzo, że się spotykamy. Jaki dobry wieczór. Toż to południe dopiero ledwie.
Dzień dobry, a tutaj w grobowcu. W grobowcu cały czas noc.
To nie grobowiec, to jest piękna jaskinia.
No ale to jest katakumba.
Katakumba.
No to jak grobowiec, to jest właśnie, no, piękna jaskinia. <laughs>
Chociaż wiesz co, dobry wieczór akurat o tyle pasuje, że jest no, prawie zima. Godzina 15, chyba 30, więc rzeczywiście za chwilkę już będzie wieczór.
Mhm.
Mam nadzieję, że dobry. Mam nadzieję, że dobry.
Oczywiście.
Wiesz co, mam pewne obawy, dlatego że od już kilku czy kilkunastu tygodni myślę o tym naszym spotkaniu i nie wiem, co mnie czeka. Nie wiem, <laughs> czego się spodziewać.
Co, boisz się?
No tak.
<laughs> Że to ukatrupię cię?
No na przykład, no albo tego, co mi powiesz.
<laughs>
Jak to wszystko twoimi oczami wyglądało?
Może niby co?
No, że niby pojechaliśmy do Barcelony.
No, wam było ciepło, a mi zimno. Zajebiście.
Jak to z perspektywy czasu oceniasz? Był żal do mnie, do Andrzeja? Jakaś rozterka?
Czy wiesz co? Nie, nie, nie. No, bo ja nie mam 5 lat i kręconych włosów, chociaż no kręcą mi się po tatusiu. Po matce też mam takie trochę proste, tutaj się kręcą. To jest tak. Ja skończyłam 26 sierpnia 40 lat. Wszyscy tam, o, pojechał, patrz, zostawił cię, za to, to, tamto. A ja mówię, tak? Wiecie co? Tyle lat puchy, to mu się wakacje należą. To mu się należy to. Niech sobie jedzie, odpocznie. Kiedy będzie chciał, to wróci, nie będzie chciał, to nie wróci. Ale wiedziałam, że i tak wróci, no. Bo to wiesz, co to jest. Chemia, nie? Miłość.
Czyli ty czułaś, że Andrzej wróci?
Tak. Ja wiedziałam, że on wróci. Prędzej czy później. A tak jak... Nie wiem, czy mogę o tym mówić, tak jak...
No to już od ciebie zależy, co chcesz powiedzieć. Ja zawsze mogę wyciąć.
Piję wódkę, nie? Stawiam wódkę, ja mówię, dobra. Za urlop Andrzeja, za wakacje Andrzeja. A nie, my za to nie napijemy się, nie, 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 nie. Ja mówię, dlaczego? Przecież mu się należy. Tyle lat przecierpiał.
Tyle lat przecierpiał, bo ja akurat wiem. I sama do siebie, wiesz, ja mówię, no przecież mu się należy, tak jak przysłowiowo psu Buda, no.
Aha. Kinga, powiedz mi, w którym momencie ty odzyskałaś kontakt z Andrzejem? Bo o tym, że tego kontaktu nie było przed wyjazdem z tobą, to za chwilkę pogadamy. Ale chodzi mi o to, jak ta decyzja zapadała w głowie Andrzeja. Czy ty masz pojęcie, jak to się stało? Czy ty miałaś kontakt z Andrzejem w Barcelonie?
Absolutnie. To się nazywa ta właśnie ta chemia, ta miłość. O, alkohol free. Ja czułam, że on jakoś już się zbliża, wiesz? Nie wiedziałam kiedy dokładnie, ale że wraca, że wraca. Nie wiedziałam dokładnie, gdzie wszyscy gadali, o zostawił cię, już nie wróci, to patrz jak tam w skrzydełka obrósł, jak się popisuje, zapraszam do Barcelony, no, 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 jak się wozi, wiesz, bańki puszcza, nie? Się śmieli ze mnie, nie? Ale no, zobaczymy, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, nie? I wyobraź sobie, no to już była ciemna noc, nieważne w te szczegóły, to było jeszcze tam wyżej. Ktoś mi się do drzwi dobiera, nie? A pierwszy raz wtedy zamknęłam na tą,
Kłódkę.
no. Wstaję, ciemna noc, nie? Wstaję, otwieram te drzwi, patrzę, kto to jest w ogóle? Kto to jest? Ja mówię, kto cię nasłał? I myślę, wiesz, się nie odzywa, nie? Wlazła jakaś ciemna postać, duża. Dużo większa niż Andrzej. Wcześniej. Ja myślę, o Boże Święty, jak ja się pozbędę tego osobnika, nie? A później mówię tak, ty od Hahmenta może jesteś? Nie, a on puszcza, wiesz, mi tu hip-hop. I wiesz, taki konkretny, nie? Bez szczegółów. Patrzę, Andrzej. No. Bez komentarza.
Dlaczego powiedziałeś, że większy niż przedtem?
No taki wlazł jakiś taki, wiesz, ciemno, no on taki szczypior był, taki trochę mięśni nabrał. No. <laughs> Nie, naprawdę. I wiesz, taki...
No nie poznałam swojego chłopa, no nie poznałam swojego chłopa. Naprawdę to zupełnie inna osoba. Jeszcze się nic nie odzywał. Wiesz, kaptur, tu ciemno, bo tu tam też przecież, jak to, grobowiec kolejny. Bo ja tak się wystraszyłam, a jeszcze wiesz, ja miałam tylko bluzkę założoną, tu nie miałam nic, a myślę, Boże święty, jak trzeba będzie tego chłopa, nie wiem, ciąć, gonić, kopać, nie wiem.
Pamiętasz,
A później, może ty od Hahmenta? A później, a nie, to Andrzej.
Kinga, wiesz co, dwie rzeczy. Pierwsza to jest taka, czy pamiętasz, jaki to utwór muzyczny był konkretnie grany w tym momencie, kiedy go zobaczyłaś?
No, przecież będziesz musiał to wyciąć.
Dobra, to nie mów w takim razie.
A on ma wytatuowane to tutaj, o.
Rozumiem.
No taki utwór właśnie.
To był chyba ten zespół Analog, tak mi się wydaje. Czy jakoś tak?
Czy syndykat?
Dobrze, okej. Nieważne. Natomiast druga rzecz mnie bardzo zaciekawiła, zadziwiła też, dlatego że no, zrobiłaś taki dość niezwykły gest przed chwilką, jak powiedziałaś o tym, że w pewnym momencie zrozumiałaś, że to Andrzej przed tobą stoi, a nie kto inny. To zrobiłaś taki głęboki wydech, taki uff, tak jakby jakaś taka ulga na ciebie spłynęła.
No, że wrócił.
Czy to było tak, że wtedy, kiedy Andrzej wrócił, to właśnie doznałaś takiej ulgi?
A wiesz, co to znaczy kochać? Jak wiesz, co to znaczy kochać, bo wiem, że kochasz pewną kobietę, to chyba nie muszę odpowiadać.
Wiesz co, czasami zastanawiam się, czy widzowie.
Że ja myślałam, że przecież ja nie mogę bez niego żyć tak samo jak ten pan beze mnie, no. Na nas... Ale już wszystko na nas gadają, ale o, papuszki, nierozłączki, wy i tak wrócicie do siebie. Wiesz, ile osób tylko, żeby tak, Boże, co ty robisz, co ty robisz, weź tylko nie bądź to ten, weź znajdź sobie normalnego faceta jakiegoś, to ten, co ty kobieto robisz, mów, ty się opanuj, jak sama byłaś, to zupełnie inna osoba, teraz w ogóle cię nie poznajemy, nie?
To znaczy, kiedy byłaś lepsza? Wtedy, kiedy sama, czy...
No dla nich niby wtedy, wiesz, tam ja tu już jestem 5 lat, nie?
O.
Ponad chyba już nawet. No.
No nie znam cię sprzed tego okresu, ale wydaje mi się, że przy Andrzeju, no to nie wiem, jakoś tak jest fajniej, cieplej, lepiej.
No to jest zazdrość, to jest zazdrość.
Wiesz co, zadałaś mi pytanie, czy ja wiem, co to znaczy kochać.
Zawiść.
Ja na to pytanie nic nie odpowiedziałem, ale to z tego względu, że ja często pytam w imieniu widzów, wiesz? A wtedy, kiedy czytam komentarze, to wydaje mi się, że bardzo wiele osób właśnie nie rozumie tego. I też w wielu miejscach odpisałem, bo kocha. Dlaczego wrócił? Bo kocha.
No.
Prawda?
Czyli to jest trochę...
Jeden komentarz, bo wiesz, ja tego tak samo jak Andrzej, my tego nie czytamy, ale są tak przyjaciele, tacy koledzy, że chętnie cytują komentarze. Tak, żeby wiesz, dobić, dojechać, nie?
Tu w Hamburgu koledzy.
Mhm. Ale jeden akurat komentarz był taki, który mi się bardzo spodobał. Wy i tak nic nie wiecie. Oni tak czy siak będą razem.
Wiesz co, ja zrobiłem taką sondę. Widzowie no, nie wiedzą, co się dzieje w tej chwili w Hamburgu. W tej chwili, kiedy nagrywamy ten materiał, tak? Dlatego, że no, chciałem, żeby jak najwięcej informacji zostało przekazane w filmach, żeby nie było tego wycieku informacji wcześniej. Ale była taka sonda, z której wynika, że większość ludzi twierdzi, że Andrzejowi wszędzie będzie dobrze, że on sobie wszędzie da radę. Bo było pytanie, czy w Barcelonie, czy w Hamburgu i było też pytanie, czy to w sumie nie ma znaczenia, bo Andrzej sobie wszędzie da radę. I najwięcej ludzi no, zaznaczyło tę ostatnią odpowiedź, że sobie Hahment wszędzie da radę.
No ale czekaj, bo przepraszam, bo nie za bardzo zrozumiałam. No jak?
No, to teraz ja mam ci drukowanymi literami powiedzieć.
Przecież... No, raczej. Mhm.
Wszędzie byle przy Kindze, no. Jak już tak chcesz wprost.
No.
Oglądałaś te filmy? Wtedy, kiedy Andrzeja nie było?
Cały czas oglądałam, musiałam jego widzieć, ale mało mi serce nie pękło.
Pamiętasz taki moment, który jakoś najbardziej poruszył cię?
Ja tu zostaję, nie wracam.
A to o polskiej ziemi pod stopami?
A to nie wiem. Bo tego nie widziałam.
A coś takiego zostało powiedziane, że wszędzie, gdzie jesteśmy, to pod naszymi stopami jest kawałek Polski.
A to nie wiem.
Czy wtedy, kiedy Andrzej był w Barcelonie, jakikolwiek kontakt mieliście razem? Bo ja różnie słyszałem.
Nie, nie.
Słyszałem, że jakaś rozmowa była pomiędzy wami.
Nie. Najgorsze jest to, znaczy najlepsze, że Andrzej nagrał, jak wyjeżdżał, w jakim stanie zostawił chatę, nie? W jakim stanie zostawił chatę, co dla mnie zostawił, to, to, to i to. Bo to, co zastałam po tym, jak już postanowiłam wrócić tam, To myślałam, że mi serce pęknie. Po prostu, rozumiesz, ktoś dobrą zabawę sobie z nas urządził. Nie wiemy dokładnie, to znaczy domyślamy się z Andrzejem kto.
Troszkę nie rozumiem. Ktoś tam był w międzyczasie, tak?
Tak, zdemolowane wszystko. Wszystko zdemolowane, totalny syf, totalne bagno. No widzisz, no serce boli, normalnie aż płakać się chce, nie? Andrzej nagrał to, pokazał mi zdjęcia, wszystko, jak zostawił.
No ale to też było na filmach pokazane. Też na filmie jest pokazane, jak my wychodzimy stamtąd.
O to nie wiem, no to akurat tego może nie widziałam, nie?
No musisz częściej oglądać, jak to ogarnąć. No.
<laughs> No. Nie, naprawdę, to jest...
Kinga,
Brakuje słów.
był taki moment, różne jakieś takie sygnały, opinie, głosy docierały do nas. Mówiło się, że ty sobie nie dasz rady bez Andrzeja tutaj. Czy to...
Jak to? Ale to przecież Andrzej sam mówił, że ja sobie lepiej radzę, niż on by sam sobie poradził. Przecież na mnie, wiesz, jak tutaj gadają. Sztark, silna baba. No taka herszt baba.
Czyli ty byś sobie dała radę?
No przecież dałam. No przecież no nie widać?
No dałaś. No widać. <laughs> Widać.
Słychać i czuć.
Jeszcze jeden temat. Się boję zapytać.
Dawaj.
Moja osoba w tym wszystkim. Jaki ty masz do mnie stosunek po tym? Czy ja ci zabrałem Andrzeja? Czy to było tak, że...
Nie, wiesz co, bo ludzie szczują, rozumiesz? Szczują. Chcą, żeby, wiesz, lepiej jak Kinga ma deprechę, lepiej jak to, tamto, bo to nie fajnie, jak ona wiecznie zadowolona.
Zmieniasz temat, pytałem o mnie.
No to to jest właśnie to. Ja nie mam nic do ciebie, absolutnie. Ale to jest szczucie. Szczucie było i na ciebie, i szczucie było na niego. I tak, żeby to, wiesz...
Ja w swojej świadomości opinii jestem czy nie jestem człowiekiem, który ci zabrał Andrzeja, który ci odebrał Andrzeja, przynajmniej na jakiś czas.
No to zwariowałeś. Wiesz, jak on o tobie mówi?
No nie wiem.
No to bardzo nam pomogłeś. I nam tego zazdroszczą, wiesz? Nam tego zazdroszczą. Wszyscy nas wiecznie pytają, o to ile to kasy, to tam, to dajcie to, dajcie tam, to bo wy to macie, tam to macie, sram to. Przecież sam powiedziałeś, że to przecież to nie jest tak, że my czy coś kradniemy, czy coś bierzemy, czy ten... To jest tak samo jak praca. Robota. Ciężka robota.
A jak widzisz Barcelonę, tę Barcelonę, którą pokazaliśmy na filmach? Czy to jest miejsce, gdzie chciałabyś?
Wiesz co, ja widziałam tak naprawdę z Barcelony, to widziałam tylko takie urywki, nie? Jak Andrzej te jakieś tam bańki puszczał, nie? Coś takiego.
Z Barceloną w tle.
No, ale żadnego odcinka stamtąd nie widziałam.
Mhm.
Nie widziałam żadnego.
Trzeba nadrobić. Wiesz co, moje pytanie miało taki swój troszkę głębszy sens, dlatego że no, w Barcelonie są palmy, tutaj też, tylko tu są takie stalowe, uwielbiasz to miejsce. Czy nie zamieniłabyś ich na takie prawdziwe palmy? Andrzej mówi, że tam za dużo światła, że go razi.
Nie. To jest tak, jak wczoraj widziałeś. FC St. Pauli. Aż zobacz, jak się skóra zjeżyła. To jest mój dom, Hamburg. To jest moje miasto. Aż... No, to jest moje miasto.
A jeżeli chodzi o przygodę? Bo wiesz co, wydarzyła się w międzyczasie jedna rzecz, mianowicie no, nawiązała się jakaś taka więź pomiędzy Andrzejem i mną, też widzowie na to zwracają uwagę. No ja przeżyłem jedną z fajniejszych przygód w swoim życiu, w dobrym towarzystwie. Nie wszystko szło gładko, nie wszystko szło gładko, ale mimo to. I tak myślę właśnie o tym, czy to nie byłby jakiś pomysł, żeby gdzieś tam wyskoczyć sobie raz jeszcze.
Pewnie, że tak. Mhm. Najważniejsze, że jest z nim wszędzie.
Kinga, dziękuję ci za rozmowę.
Ja też.